O wydarzenia pewnego skwarnego lipcowego dnia sprzed 142 lat. I niemal automatycznie chciałoby się przejść do jedności miejsca, ale tu zaczyna się kłopot.
Masz laptopa? Masz. Mamy coś na śmietnik, jakąś siatkę? Ja też czy nie? Różne rzeczy gubią ludzie, ale żeby zgubić pole bitwy, to jest coś niesłychanego. Otóż tak bywa. Minęło 142 lata i właściwie bitwa pod Janówką, sławna bitwa z powstania styczniowego, nie da się umocować w terenie. Ale od czego są te piękne urządzenia elektroniczne? Od czegoż jest ta cała moc i mądrość komputerowa? Wspaniałe maszyny, które będą śmigać między naszymi wykopami. To wszystko ma służyć próbie odnalezienia pola bitwy pod Janówką.
Cały kłopot wziął się z niepozornego słówka pod, ulubionego przez dawnych dziejopisów określających miejsca zdarzeń z absurdalnie niefrasobliwą dokładnością. Przez 100 prawie lat szereg arcydostojnych profesorskich piór pisało o powstańczej bitwie pod Sławatyczami, choć ludowa tradycja zapamiętała ją jako bitwę pod odległą o kilkanaście kilometrów Janówką. Czy ma to jednak jakieś znaczenie? Dla mieszkańców Janówki ogromne. Ktoś odebrał im ich historię.
Oczywiście Towarzystwo Miłośników Gminy Hanna, w której leży Janówka, zdenerwowało się okropnie i powiedziało tak: nie będzie żadnej bitwy pod Sławatyczami, będzie bitwa pod Janówką. I teraz spróbujemy ten las i ten gościniec dzielący las na połowy przeczesać i odnaleźć maksymalnie wiele pamiątek. Oczywiście robimy to wszystko lege artis w towarzystwie pana archeologa, który z nami już bywa. Czy archeologia często zajmuje się XIX wiekiem?
No rzadziej, a jednak ja też darzę sympatią czas powstań i jeżeli jest taka potrzeba, czy druga wojna światowa, wtedy archeologia pomaga profesjonalnie.
Bo za 20-30 lat te wszystkie rzeczy się rozpadną, to jest liche żelazo wojenne.
Ja myślę, że w ogóle potrzeba rejestracji pamiątek historycznych jest bardzo ważna. Obojętnie, czy jest to wiek XIX, XX, czy wiek tam przed naszą erą.
Przez 3 lata dwóch lokalnych pasjonatów i jeden telewizyjny maniak mocowało się z tajemnicą, odkrywając i przywracając do świetności powstańczy cmentarz, wertując pamiętniki i szykując się do zadania pytania najważniejszego.
Teraz tak, rzućmy okiem na komputer. To jest bardzo schematycznie ta droga biegnąca tutaj przez las i podzieliliśmy na takie pasy poszukiwań.
A, las strefy.
Ruszymy po prostu wzdłuż tej drogi, równolegle do siebie i zobaczymy, co czas i szczęście przyniesie. A w momencie, jak coś znajdziemy, ty będziesz miał tutaj łączność z nami, siadasz na swój drapieżny motorek i ścigasz nas po lesie.
Dobrze, ja będę w pobliżu. Tak jest. Dobra.
Zacznijmy, jak nakazuje logika opowieści, od tak zwanego tła ogólnego. Otóż początek lipca 1863 roku przynosi ogromne nasilenie akcji powstańczej. W ciągu 16 dni ma miejsce prawie 25 bitew. Rosjanie wysyłają w teren specjalne grupy pościgowe, szczególnie zajadłe w Lubelskim i na Podlasiu. Jedną z nich, wysłaną z Lublina w lasy w okolice dóbr kraszewskich w Romanowie, dowodzi pułkownik Emil Szelking. Wie, że w lasach kwaterują trzy duże polskie oddziały: Jankowskiego, Zielińskiego i Krysińskiego.
Komu gorąco, niech się schowa pod namiot, a ja wolę taką klasę pachnącą świeżym sianem. Wam się nie zdarzają takie lekcje w terenie, czy zdarzają wam się? <laughs> Nie. No ale sprawa jest szczególna. W waszej tutaj niewielkiej w końcu wiosce działa się historia wyjątkowa. Powstanie styczniowe tutaj ulokowało swoją jedną z najważniejszych, bo zwycięską bitwę, prawda? Panowie, te bitwy były różne. Najczęściej były to boje spotkaniowe, szybkie zderzenie i odwrót. Tutaj powstańcy zostali, a pułkownik Szelking jak niepyszny uciekł stąd. Kaziu, badałeś różne dokumenty.
Tak, na podstawie dokumentów Jana Nałęcza Rostworowskiego, Migdalskiego i tudzież innych, można umiejscowić z całą pewnością, że ta bitwa się rozegrała między wsiami Janówką a Romanowem.
A tak naprawdę to uzmysłowią nam, gdzie się rozegrała wykrywacze dopiero.
Tak, tak.
Muszę Państwu powiedzieć, że bitwy powstania styczniowego mają specyficzny charakter. Nam się śnią jakieś linie frontu, działa, a tak naprawdę to zderzały się grupy ludzi, rozpadało się to na ogniska walki.
To takie gniazda powstawały.
Takie gniazda, a jeszcze tutaj teren bagienny, pagórki śródleśne. Oczywiście tam, gdzie było trochę wyżej, tam toczyła się walka.
Ukryć się można łatwiej, tak.
Doniesienia z pola bitwy tak relacjonują początek walki. O 10 rano dano dowódcom znać, że kolumna moskiewska zbliża się ku zajętej przez nich pozycji, kierując się przez Romanów. Jankowski i Zieliński rozciągnęli swe oddziały w linię bojową po obu stronach drogi. To pierwszy i wyraźny punkt zaczepienia do poszukiwań.
Podzielimy się w ten sposób, tak od prawego raz, dwa, trzech panów po 15 metrów każdy w kierunku południowym, tam idziecie przed siebie równolegle do drogi. Kiedy trafiacie na coś ciekawego, nie gwóźdź, nie <laughs> łańcuch do piły czy pilnik, sygnalizujecie nam, Rafał wsiada na motor, idzie do was. My zabieramy się za tamtą stronę lasu i zaczynamy szukać tam. Dobra. No to co? Szczęścia się nie życzy.
Zamysł taktyczny autorstwa Karola Krysińskiego daje szansę kompletnego zniszczenia Rosjan. Wciągnąć roty w głąb leśnej drogi, manewrem okrążającym odciąć odwrót i dokończyć dzieła na bagnistych polankach. Jednak koło południa przychodzi kryzys. Oddziały Jankowskiego i Zielińskiego nie wytrzymują i cofają się w głąb lasu. Krysiński ratuje sytuację. Cudów odwagi dokazują kosynierzy. Ale szansa na zaskoczenie przepadła. Bitwa wchodzi w fazę grupowych utarczek na leśnych polanach.
Ciekawego. O, coś już delikatnie, żeby nie uszkodzić. Czasami są przepiękne przedmioty. O, klamra od pasa.
Klamra?
Poproście.
Nie.
Nie? A co to jest? Pudełeczko. Na naboje.
Nie.
Zostawmy to panu archeologowi, niech on sobie rozkopie tutaj.
Odsłoniłem, sięgnijmy.
O rany. Co to jest oliwiarka?
Wydaje się, że lwiarka, wydaje się. Ma napis tutaj, jeszcze proszę jakieś zbliżenie, chyba niemiecki. I to z tego okresu może być, bo
Absolutnie tak. To jedno z piękniejszych znalezisk dzisiaj.
pasuje. Ładne.
Kapitan Kopijał.
Zobaczymy, co tam jest napisane. To oczywiście pan lokalizuje to w ten sposób. My to robimy na sposób nieco inny. Zapisujemy po prostu w GPS-ie wszystkie te znaleziska. Myślę, że to po prostu pozwala wybudować mapę tych zdarzeń, bo cała ta nasza bieganina po lesie, to jeżdżenie, ta mitręga służy temu, aby precyzyjnie namalować, gdzie co leży, a wtedy można z gęstości znalezisk snuć pewne wnioski co do przebiegu bitwy.
Mapa, zgadza się.
Oczywiście, jak powiedziałem, bitwa powstańcza ma to do siebie, że rozgrywa się gniazdowo rozrzucona po terenie, tam gdzie teren wyższy wystaje ponad bagna, tam te zdarzenia się lokalizują. No ale to są już rzeczy, rzeczy niezwykle cenne. Bardzo mnie cieszy, że archeologia dostrzegła wiek XIX i XX.
Archeologia zawsze dostrzegała, bo myśmy robili powstania i nawet II wojnę światową, a powstania jest wdzięcznym tematem, chociaż trudnym dla archeologii, bo są to rozproszone zdarzenia, potyczki i trudno systematyczne badania przeprowadzić.
Poza tym przedmioty najdziwniejsze, bowiem rozmaitość broni, wyposażenia w oddziałach powstańczych była nieprawdopodobna.
Tak. Różnych nacji. Byli ochotnicy, którzy przywozili ze sobą sprzęt z różnych krajów.
Wszelkie możliwe strzelby, wszelka możliwa broń od XVII wieku począwszy trafiała do oddziałów powstańczych.
Zgadza się.
O, jest. Coś duże. Komary zawzięcie bronią tych znalezisk, ale robi się coraz ciekawiej i nawet te ukąszenia nam specjalnie nie przez... O!
Piękne.
Rzućcie okiem, co to jest, a resztę zostawimy panu archeologowi do roboty. Jak myślicie, co to jest? No rzućcie okiem na to. Możecie nawet dotknąć ręką, zobaczyć. Spróbuj ręką. Co, jak myślicie, co to jest? Nie wyjmujcie, niech to leży w gruncie. Kawałek broni, słusznie. Kawałek, i nawet powiem wam dlaczego. Otóż sztucery powstańcze właśnie. Belgijskie miały sześcio- bądź ośmiokątny obrys lufy. Nie okrągłe lufy, jak dzisiejsza broń, tylko sześcio- albo ośmiokątne. Są takie zapisy w pamiętnikach i myślę, że to, co się tutaj pojawia, to jest właśnie taki fragment. No i
Teraz możemy zobaczyć. 25 cm długości.
Można?
Proszę już teraz wyjąć.
Można. A! Spójrzcie Państwo, niewątpliwie sztucer powstańczy ze względu na te kształty lufy, których rosyjskie karabiny nie miały. I tu, ponieważ został urwany w brutalny sposób wybuchem i z jednej, i z drugiej strony, opowiem Państwu, co się stało. Otóż młodzi powstańcy, ładując taki sztucer, ładowany był od przodu lufy, najpierw się wsypywało proch, potem się dobijało kulę, potrafili załadować ich 7 ładunków do takiej lufy, potem wystrzelić.
Za dużo i pewnie rozchodziło.
I tu najwyraźniej rozegrał się taki dramat. Co się stało z powstańcem, nie wiemy, a kawałek lufy powstańczej pozostał w ziemi.
Prosto.
Zostawiamy dla uzupełnienia dokumentacji i biegamy po innych stanowiskach.
Tak, ja już dokumentację zrobię.
Ostrożnie, bo tu mogą być piękne.
Coś znaleźliśmy, ale nie wiemy co to.
A no nie wiecie, co to jest. To jest część uprzęży końskiej, ale bardzo starej, to jest wędzidło. Być może, że również z epoki powstańczej. Właściwie to wszystko jest możliwe. W powstańczym wojsku służyły normalne chłopskie konie z normalną chłopską uprzężą. Koniecznie zabieramy to twoje znalezisko?
Tak, razem z kolegą.
O, to trzymajcie, chłopaki. To jest ciekawe. Moneta?
To jest chyba guzik rosyjski. Tak, są rosyjskie sygnatury.
Numery pułku? Piękna korona, spójrzcie Państwo, już teraz widać. A resztę zobaczymy. Dobrze, gdyby był numer pułku, bo bywały guziki z numerami pułkowymi, ze znakami jednostek. Wymyjemy to w naszym namiocie. Spójrzcie, obejrzyjcie sobie to. No. A to jest taki wykrywacz bardzo inteligentny, który potrafi rozróżniać, co jest w ziemi, prawda?
Tak jest. Metale kolorowe od niekolorowych.
Czyli można szukać tylko złota na przykład, co nas nie interesuje.
Można tylko szukać złota.
<laughs> Ale nas nie interesuje złoto. Ładnie maskujemy miejsce. Tam, gdzie widzicie jakiś leśny bałagan, porządkujecie razem z nami. O, widzicie, takie wszystkie miejsca, jak stare drzewa, to były zwykle takie schowki. Nawet jeżeli powstańcy czegoś nie zostawili w trakcie bitwy, to bywało, że później miejscowi rolnicy, wasi pradziadkowie chowali w takich miejscach, bo strach było wojskową rzecz zabrać do domu. Dlatego zawsze obszukujemy takie miejsca. O, potężny sygnał, ale schowany pod pniem. Aha. Poproście pana Michała, żeby piłę spalinową przywiózł, jak może, dobrze? Odetniemy kawałek tego korzenia.
Namierzysz nam i opiszesz ten pień, a zaczepem to zobaczymy tak, był potężny sygnał pod spodem. Czasem w archeologii przyda się piła spalinowa. Ostrożnie. A widzicie, czasami te znaleziska przyroda ukryła pod czymś takim, ale to drzewo ma mieć prawo 142 lata nawet i pewnie tyle ma, bo to był stary dąb, być może.
Więcej ma.
Zobacz wykrywacze.
Głęboko. Gdzieś jeszcze głębiej.
To są dawne lasy romanowskie.
Zobaczymy. O!
Jest.
O, robota dla pana archeologa.
Mhm. Jakaś tak, kula jakaś.
Kula armatnia.
Mhm, tak.
Wrosła w to drzewo. W tej artylerii rosyjskiej, która brała udział w walkach, stosowano trojakiego typu kule. Przede wszystkim tak zwane kartacze. Wyobraźcie sobie, że taką siateczką związana była ogromna ilość kul o średnicy 4 cm. Przy wystrzale rozsypywało się to i miażdżyło ciało po drodze wszystko. Były też kule, które nazywały się granatami. To jest pewnie taka kula, która miała krótki lont, a w środku ładunek prochowy. Oczywiście po tylu latach ani ten ładunek prochowy, ani ten lont nie mają żadnego znaczenia.
Paweł, podaj mi tę saperkę. Jakąś saperkę tam daj.
Niemniej znalezisko jest bezcenne.
A to, dobra.
Zaznacz miejsce znaleziska.
Sięgamy. O, ciężka.
O, o, o. I teraz zobaczmy jaka. A, widzicie Państwo, o. Tutaj w tym miejscu był umocowany krótki lont. Przy wystrzale, kiedy gazy prochowe wyrzucały kulę z lufy, ten lont nad szeregi walczących, rozrywało się to wszystko. Ta albo pacnęła w bagno, albo nie odpaliła w czasie strzału, bo takie rzeczy się zdarzały. W każdym razie no, znalezisko jest cudowne, bezcenne.
Nie rozbiłem.
Bardzo piękne.
Potrzymaj sobie na razie, bo musimy to dać konserwatorom i archeologom, żeby to ładnie nam przygotowali.
Mniej więcej w 10. godzinie bitwy Rosjanie zaczęli pierzchać w popłochu i jak napisał w swym pamiętniku powstaniec, zwycięstwo zostało przy nas. A my dodajmy świetne zwycięstwo.
Teraz zapraszam Was, urządzamy wystawę pod namiotem tego naszego całodziennego dorobku wykopaliskowego. Spójrzcie, to jest plon części naszego dzisiejszego dnia. Rzeczy bardzo istotne. Po pierwsze, potwierdzają, że ten las był polem bitwy. Bo nam się marzyło, kiedy zaczynaliśmy poszukiwania, żeby zwieńczyć dzisiejszy dzień wkopaniem tablicy schematycznej pokazującej przebieg działań. Mieliśmy już zarysowaną całą topografię. Rzecz była, aby zaznaczyć teraz te miejsca dosłownie z bitwą związane. Ale spójrzcie jeszcze na to, co znaleźliśmy. Spójrzcie, o. To są rosyjskie naboje sztucerowe, straszliwe, 20 mm. Trafienie takimi dwoma pociskami niemal urwało księdzu Brzózce nogę. To było, wyobraźcie sobie, uderzenie takim pociskiem, który potrafił przy uderzeniu rozpłaszczyć się w ten sposób. Zobaczcie. Ten akurat nie trafił w piasek, rozpłaszczył się, ale rany zadane czymś takim były straszliwe. Bardzo cenne jest ta rzecz. O, spójrzcie. Jest to gwiazda orderowa z bardzo wysokiego odznaczenia rosyjskiego, pozłacana. Tutaj widać, że ktoś nożem, spójrzcie, o widzicie, jest takie cięcie, wyłupał to, co było serduszkiem. Wtedy mogliśmy powiedzieć, że jest to order świętego Jerzego, świętego Stanisława, ale ponieważ ten środek był często robiony z bardzo <laughs> drogich metali albo z drogich kamieni, w związku z czym najpewniej na polu walki ktoś to wyrwał. To z twoich rodzinnych pamiątek.
To nie z moich rodzinnych pamiątek, to dostałem od nieżyjącego już dziadka sąsiada, który on to właśnie tą odznakę znalazł tutaj w lesie tym wygnańskim.
Tutaj.
Tutaj.
Czyli też możemy spokojnie dołączyć do kolekcji.
To był początek badań archeologicznych, powiedzmy.
I to właśnie mi się marzyło, panowie, że pewnego dnia stanie tutaj tablica z myślą o przyjezdnym turyście. O, ostrożnie, trochę to waży. O! Tu już nikt nie ma wątpliwości. Bitwa pod Janówką, 11 lipca 1863 roku. Te kreseczki tutaj jeszcze dosyć świeże, lepiej nie dotykać. To plon naszych dzisiejszych poszukiwań, a resztę to są najróżniejsze historyczne ustalenia. W dodatku tutaj możecie Państwo, jeżeli jako turyści przyjedziecie do Janówki, znaleźć doniesienia z pola bitwy, to jest raport powstańczy, Kajetana Kraszewskiego Kronikę domową, wspomnienia rotmistrza Kawalerii Narodowej Antoniego Migdalskiego, no i wreszcie hrabiego Jana Nałęcza Rostworowskiego ze szczegółowym bitwy opisaniem. Wydaje mi się, że w tej chwili bitwa pod Janówką ma już wszystkie możliwe trwałe znaki. Jest i cmentarz powstańczy pięknie odnowiony. Jest i kurhan rosyjski, któryśmy znaleźli, też trzeba by tam trochę, się już nie ma wątpliwości co do miejsca tej bitwy.
Wracamy dzisiaj, mając poczucie zwycięsko drugą bitwę pod Janówką. Tym razem bitwę o ciągłość pamięci, zakończoną oddaniem ludziom z małej wioski ich lokalnej historii.